Your destiny is here.
Sithowie w uniwersum Gwiezdnych Wojen na dobrą sprawę od zawsze są skazani na porażkę. Nawet mimo pozornych zwycięstw i osiągnięcia przewagi nad rycerzami Jedi na różnych etapach ich odwiecznej rywalizacji, koniec końców muszą przegrać i zostać zniszczeni. I nie wynika to bynajmniej tylko z tego, że filmowa saga jest swojego rodzaju baśnią, w której dobro zwyczajnie musi triumfować nad złem, ale przede wszystkim koncepcji mocy. Samo istnienie i sposób działania tej potężnej, tajemniczej siły, z czego nie każdy może zdawać sobie sprawę, z góry przesądza o przegranej Sithów. A dlaczego tak się dzieje, dowiecie się właśnie z tego materiału. Największa różnica pomiędzy Sithami a Jedi polegała na tym, jak korzystali z mocy. Gdy Jedi za cel stawiali sobie służenie jej woli, mroczni lordowie traktowali tę siłę bardziej jako narzędzie, coś co chcieli w pełni sobie podporządkować. Problem polegał na tym, że mocy nie dało się posiąść, nie było możliwe uczynienie jej swoim niewolnikiem. Ta mistyczna, niemal boska siła posiadała przecież własną wolę i według samej definicji spajała cały wszechświat, każdą żywą istotę w galaktyce. Zdarzały się sytuacje, w których na krótki czas Sithowie potrafili niemal całkowicie podporządkować sobie moc, dokonał tego chociażby w legendach Darth Plagueis, ale ostatecznie zawsze kończyło się to odpowiedzią ze strony samej mocy, przykładowo powołaniem do życia wybrańca. Bo z perspektywy mocy Sithowie byli takim rakiem toczącym jej organizm, czymś, czego trzeba się za wszelką cenę pozbyć. Jasna i ciemna strona były częściami tej samej monety, były czymś naturalnym. Tak samo jak naturalna jest miłość, radość i szczęście, tak samo są przecież cierpienie, ból czy strach. Nie da się żyć, unikając całkowicie jednej szali tych emocji, trzeba je w sobie jakoś zrównoważyć. I chociaż Jedi, których widzieliśmy w filmach, również mają problem ze zrozumieniem tego w pełni, tak chociażby rycerze z okresu Wielkiej Republiki zdają się być tego bardziej świadomi. Sithowie natomiast koncentrują się wyłącznie na negatywnej stronie tej monety, wzmacniając te emocje tak bardzo, że w mocy gwarantowały im one zdolności dalekie od naturalnych.
The dark side of the Force is a pathway to many abilities some consider to be unnatural.
Całkowicie zaprzeczali w ten sposób woli mocy i naturalnemu biegowi wszechświata. Zapewne każdy z Was spotkał się z opinią, że natura zawsze dąży do równowagi i nie inaczej jest także z mocą. Ona również będzie dążyła do takiego stanu, pozbywając się tych elementów, które jej równowagę zaburzają. W odległej galaktyce tym elementem są Sithowie, którzy rzucają rękawice tej boskiej sile. I oczywiście od samego początku są skazani w tym starciu na porażkę. Sam Witwer, aktor użyczający głosu Maula, ale i ogromny fan Gwiezdnych Wojen, który spędził niezliczone godziny na rozmowach o tym uniwersum z Dave'em Filonim, showrunnerem seriali Wojny Klonów, Rebelianci czy The Mandalorian, przyrównał kiedyś Maula i Sithów do postaci Syzyfa. Syzyf przez wieczność musiał wtaczać głaz na szczyt góry, ale za każdym razem, gdy był u niemalże samego wierzchołka, głaz staczał się na sam dół, a Syzyf na nowo rozpoczynał swoją wędrówkę. Podobnie jest z Sithami. Ich przeznaczeniem jest upadek, co w pewnym sensie czyni z nich postać tragiczną. Ilekroć powstaną z kolan, na końcu drogi czeka ich zagłada, zgotowana im przez tę boską siłę, którą chcieli wykorzystać. George Lucas, tworząc Gwiezdne Wojny, opowiadał historię, w której uniwersalną wartością jest dobro. Uniwersalną w tym sensie, że jest ona w każdej istocie i choćby miała istnieć w niewielkich ilościach, to koniec końców zawsze zwycięży. Idealnym przykładem jest tutaj chociażby Darth Vader. Czarny charakter, mający na swoich rękach krew milionów niewinnych, ale mimo wszystko w swoich ostatnich chwilach odrzucający zło. Bo ta cząstka dobra jest siłą potężniejszą niż cokolwiek innego we wszechświecie. Tradycyjnie dajcie znać w komentarzach, co o tym wszystkim myślicie. Czy ta koncepcja mocy wam odpowiada, a może wręcz przeciwnie, psuje wam nieco odbiór całości, bo z góry determinuje, kto ostatecznie zwycięży. Na koniec chciałbym wyróżnić patronów kanału, którzy dołożyli swoją cegiełkę do powstania tego filmu. Jeszcze raz wielkie dzięki za udzielone przez was wsparcie. Jeśli podobał Ci się ten film, zachęcam do zasubskrybowania kanału i kliknięcia w dzwoneczek, żeby otrzymywać powiadomienia o kolejnych materiałach.
Do it!
Wściekłe Wąsy znajdziesz też na Instagramie, Facebooku czy Discordzie. Jeśli masz taką możliwość i chęci, gorąco zachęcam do wsparcia kanału na platformie Patronite. Zostając patronem, nie tylko dostajesz różne bonusy, ale i pomagasz mi tworzyć więcej treści. Link do profilu na Patronite znajdziesz w opisie tego wideo. A na teraz to byłoby na tyle. Trzymajcie się i niech moc będzie z wami.